Cześć, witajcie na kanale C T G T V, ja nie jestem Paweł i w dzisiejszym filmie chciałbym zaprezentować Wam cieplutkie jak świeże bułeczki prosto z piekarni tunery z najnowszej serii PitchBlack X od Korga. Serdecznie zapraszam. Gwoli ścisłości tunery przyjechały od nas bezpośrednio od dystrybutora marki Korg w Polsce, a jest to Mega Music. Mega Music jest sponsorem i partnerem tego odcinka. Za przesłanie tych kostek efektów, tunerów, tunerów w zasadzie serdecznie dziękujemy. No to co? Przechodzimy do mięska. Jak zawsze zaczniemy od delikatnego unboxingu. Jak widzicie, tunerki przychodzą w takich gustownych, czarnych pudełeczkach. PitchBlack, PitchBlack X S i PitchBlack X Mini. Co wyróżnia te tunery od poprzednich wersji? Mianowicie to, że mamy tutaj wsadzony bufor w układzie specjalnie zaprojektowany, zgodnie z tym, co mówi, pisze producent, który wiadomo, co robi bufor, no, zmienia impedancję sygnału i dzięki temu yy, nie tracimy naszego brzmienia. To niektórzy preferują true bypass, dlatego na przykład w tym możemy zdecydować, yy, możemy zdecydować, yy, czy jest to true bypass, czy bufor. W tym niestety tylko bufor i jeszcze jest większy braciszek, w którym możemy też zdecydować, czy jest bufor, czy nie, czy true bypass, oraz możemy go zasilić z baterii, z czego te dwa tunery tej opcji nie posiadają. Dobra, otwieramy. Jak się możecie pewnie spodziewać, mamy tutaj tunerek w folijce. Yy, oprócz tego są yy, naklejeczki, żeby się nie ślizgało, no i tam wiadomo jakieś papiery, krótka instrukcja i jakieś tam informacje. Jak wygląda ten tuner? Yy, konstrukcja jest taka bardzo ciekawsza, nie wiem, no trochę inaczej to wygląda niż standardowo. Mamy tu taki prostopadłościan i włącza się go w ten sposób. Także jest to jakieś tam, no coś innego. Nie wiem, jak to się będzie zachowywać pod butem. No jest tutaj taka guma dookoła, więc powinno być spoko. No, można nacisnąć z góry, można nacisnąć z dołu. No i tak to wygląda. No po boku wiadomo wejście i wyjście. I tutaj mamy najważniejsze, ele-, całą, wszystkie elementy do obsługi, czyli zasilanie, yy, przełącznik z buforu na true bypass. Tutaj macie opcję kalibracji od czterystu trzydziestu sześciu do czterystu czterdziestu pięciu herców. Standardowo jest to oczywiście czterysta czterdzieści herców. I ostatni przycisk, on odpowiada za dwie opcje. Po pierwsze możecie sobie wybrać tryb strojenia, pokażę Wam to później. No i jasność, są dwie jasności, trochę ciemniej, trochę jaśniej, w zależności Od warunków scenicznych. Oczywiście, czy tam od potrzeb w domu, czy coś się komuś opłaca świecić mocno, oszczędzanie prądu, wiecie, te sprawy, ekologia. No dobra, no to sobie go podłączymy. I podłączyłem go, włącza się go tak jak wam mówiłem. Trzeba go sobie tak wcisnąć. I tak wygląda pierwszy obrazek, jaki nam się wyświetla. No i jest to też pierwszy, tak się zmienia, tryby strojenia, nie? Ja pokażę wam po kolei wszystkie szybko. Wygląda to trochę inaczej niż w poprzednich tunerach Korga. Jak się nastroimy, to włącza się biała, białe ledy i mryga, ładnie tak. No, tak jak widzicie. No i teraz mam po kolei tryby, to jest taki klasyczny, dwójeczka. Teraz mam takie strobo, powiedzmy. Jak się zatrzyma, to będzie git. O, zamrugało. Dobra, nie będziemy pokazywać dalej. Trójeczka. To nam pokazuje, w którą stronę ucieka dźwięk. Czy do góry, czy do dołu. No i ostatni tryb. Taki ciekawy, wesoły. <laughs> Co się stanie, jak się rozjadę? Tak jak widzicie, takie cuda się dzieją. Ja preferuję ten pierwszy oczywiście. Co tam jeszcze można było zrobić? Aha, tym przyciskiem można zmienić jasność. Nie wiem, jak to będzie widać. O, widzieliście? No widać trochę, nie? No. O, bo się tu jeszcze świeci od spodu. No i co? No jeszcze jest kalibracja. W instrukcji jest, które, która cyferka odpowiada za jaką tam częstotliwość, więc ja zostawiam po prostu zero, czyli czterysta czterdzieści herców. No i tak to wygląda. W tym drugim wszystko działa tak samo, tylko nie ma przełącznika do zmiany trybu bypassu. Pokażę wam, jest tylko takie coś. To nie są tylko te dwa do kalibracji, jasność i wyświetlacz i zasilanie.
No jest klasyczny switch, nie? Tylko to jest soft switch na szczęście, także spoko. Wszystko wygląda ogólnie tak samo, no tylko jak widzicie, ekran jest zdecydowanie mniejszy, to są diody są świecące, w sensie ekran, którym wyświetla diodę, jest mniejszy, nie? No wiadomo, no ktoś potrzebuje coś mniejszego, to ma takie coś tutaj i obydwa, to, to ktoś potrzebuje coś bardziej świecącego, no to oczywiście wybiera taki, no i jeszcze jest ten duży brat, no i tam jak już mówiłem, można zamontować baterię, no w tych dwóch, no nie można, no bo gdzie to się ma zmieścić, nie? Yy, Okej. Wszystko wam pokazałem, no to teraz musimy przejść do yy, najważniejszego testu, czyli wiecie co to jest w moim przypadku oczywiście. Tadan, tadan. Staniemy w szranki z turbotunerem, jak zawsze, nie? To jest nasz reference tuna. Reference tuna. Podpinamy do splitterka, wszystko. Sam jestem ciekaw, jak to pokażę. Yy, tuner Korga ma dokładność jedna dziesiąta centa. Turbo tuner zdaje się, że jedną setną. W ogóle nie wiem, czy ktoś to jest w stanie ogarnąć. Szczerze wątpię. To co? No jedziemy, nie? Stroję w dropce. No i za wysoko zajechałem, patrzcie. Nie wiem, do którego mam stroić. Czekajcie, bo tu jest jakiś dziwny tryb wsadzony. Jedynka ma być. No, no, powiem wam. No tu już turbo jeszcze pokazuje, że jeszcze nie. No turbo jeszcze się kręci. Chwilkę. Ale ogólnie jest zbliżone.
No, turbo jednak ma tą, no minimalnie większą dokładność, nie? Tylko czy teraz pytanie, jak wasze stroiki w gitarach, czy są w stanie dokręcić tak dobrze? <laughs> Bo te na pewno nie są, mimo że to szalery. I tak nie da rady tego dokręcić idealnie. Chyba tylko na Evertunie by się dało. No, co ja w ogóle stroję do A? Ice. <laughs> Lol. No mamy C. Turbo się jeszcze trochę kręci. Teraz już za wysoko. Hm. Nie wiem, czy jest aż taka różnica w tym. Tak to wygląda, jeśli chodzi o strojenie. Co wam chciałem jeszcze pokazać? Chciałem wam jeszcze pokazać yy, poprzednią wersję, tylko że ja nie mam yy, z, z klasycznego, tylko mam yy, taki rakowy. On jest z poprzedniej serii, to jest Pitchblack Pro. W tej, z tej serii był też Pitchblack Custom, nie? I on trochę inaczej pokazy-, wyświetlał. W sensie inaczej, nie wiem, czy to w ogóle będzie widać na filmie, chyba nie. No nie będzie. Trochę inaczej sobie te L E D y świecą, ale to na filmie i tak tego nie spostrzeżecie. Ale tak to ogólnie wyglądało. Eee, no to co, przejdźmy do podsumowania. Pytanie, czy tunery Korga są dobre, no to w ogóle nie podlega żadnym wątpliwościom, no bo tunery Korga siedzą w pedalboardach gitarzystów od lat i w dziewięćdziesięciu dziewięciu przecinek dziewięć procent wszyscy są z nich zadowoleni. Korg co rok czy co dwa wypuszcza nowe serie swoich tunerów, no bo nie produkują cały czas tego samego, no wiadomo, trzeba coś zmieniać, trzeba coś dodać, trzeba coś poprawić, trzeba coś ulepszyć, więc co jakiś czas wychodzą nowe mm, serie tunerów. Ja w swoim życiu przerobiłem kilka tunerów Korga. E, tak jak widzieliście, używamy do, jak wrócimy na salę, w końcu jak nasze studio ożyje, będziemy używamy Pitch Blacka Pro do strojenia. Wcześniej miałem Pitch Blacka Advance, takiego malutkiego czerwonego, i miałem też D T dziesięć w ogóle gdzieś tam w swojej historii. Paweł używa Pitchblack Custom, taki większy, też z poprzedniej serii. Także tych tunerów mieliśmy sporo i wciąż mamy, więc jakby cały czas jesteśmy na czasie z tym. Najnowsza seria, no czym się wyróżnia? Tym, że został wprowadzony ten dodatkowy bufor. Fajnie, że tutaj można go jakby wyłączyć, zrobić true bypass, także to zależy kto co tam lubi.
Nowością jest forma ty, tego tunerka. Mi to, mi ona odpowiada, gdyż akurat idealnie mieści się w pedalboardzie moim, bo tam chcę go zamieścić. Ten by się już nie zmieścił, nie? Mimo tego, że całościowo jest mniejszy, to nie zmieściłbym się, a ten jest akurat tak, że mi się w kwadracie zmieści. Tutaj gniazdo zasilacza malutkie i jest spoko. Jak z tym włącz-, włączaniem? No to to już wyjdzie w praniu. Tutaj też trzeba by sprawdzić, jak to się na żywo. No, jeżeli postawicie całą ksyrę na tym, no to spoko. Nie wiem, jak ten, ten wyświetlacz się będzie zachowywał, jak ktoś na niego nadepnie butem. Czy tutaj się nic nie będzie działo. No tutaj, no ciężko, ciężko mi to stwierdzić. Yy... Nad czym się zastanawiam? Czego mi brakuje w, tej, tym, w tych tunerach? Brakuje mi opcji true, czyli żeby można było puszczać sygnał przez nie i stroić. Tak jest w tym Pitch Blacku Pro, który mam, że po prostu sygnał cały czas przelatuje, a jednocześnie się stroi. I to jest, uważam, duży brak, bo tego, tego bym chciał od tej kosteczki. No niestety tutaj tego nie ma, no jakoś sobie poradzimy bez tego, no ale fajnie by było, żeby ta opcja była. Z tego, co widziałem, w tym największym też nie ma takiej możliwości. Ten największy różni się, tak jak już mówiłem, tym, że można go zasilać z baterii. Jeżeli szukacie dobrego tunera, nie stać was na Petersona i na Strobostompa, no to zdecydowanie kolejny w kolejce, <laughs> kolejny w kolejce. Zdecydowanie powinniście spojrzeć na Korgi. No niestety nie są to już ceny takie, jakie byśmy chcieli, bo jeszcze dwa lata temu można było kupić tuner Korga za trzy stówy, a teraz to już jest niestety prawie pięć. No nic nie możemy z tym zrobić, możemy tylko więcej zarabiać. Także od siebie po tych, po tych dwóch godzinach testowania, no zdecydowanie mogę Wam go polecić z czystym sumieniem. U mnie ten ląduje na pewno w pedalboardzie, bo tak jest, idealnie się wpasował. Yy, może wam się, wam się zmieści mniejszy, jeśli szukacie tunera. No i jeżeli ktoś potrzebuje wielkiego konia w klasycznej obudowie dużej, no to wiadomo, zwykły Pitchblack X. Jak się będzie sprawował bufor? No przypuszczam, że będzie się sprawował dobrze, więc sprawdzę to zaraz i najwyżej yy, wrzucę jakąś aktualizację albo nie. Wiecie co? Będę nagrywał drugi film o pedalboardzie, bo to jest ostatni element pedalboardu, który mi brakował i będziemy wrzucać jakąś aktualizację, jak już wrócimy na nasze nowe miejsce. Wrócimy, zanim je przygotujemy i zrobimy i wtedy się dopiero tam wprowadzimy. Także serdeczne dzięki za obejrzenie tego odcinka, serdeczne dzięki dla dystrybutora Mega Music za podesłanie tunerków do testu. Bardzo fajnie działają. No i tyle Wam chciałem. Życzę Wam miłego weekendu, który zbliża się do nas wielkimi krokami. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach na kanale C T G T V. Adios!